I do kiedy one to wypiją?
O, no to nawet
Dobrze, jesteśmy w pasiece u Pawła
2 dni.
I Moni Stawowskich.
i Moni Stawowskich.
Pasieka artystyk.
Pitten malowniczym. Popatrzcie na piękne ule.
Malownicze, malowane.
Też.
Zobacz z przodu, ile ich jest.
Może Paweł nam coś tutaj ciekawego opowie, bo to jest taka unikalna rzecz i na pewno każdego zainteresuje.
Jest ciepło. No, Paweł.
Także Paweł, <clears throat> powiedz coś tak, zdradź troszkę naszej grupie Pszczelarstwo i my.
Mhm.
Co ty tam takiego robisz ciekawego, bo wizualnie te cuda widać, ale
Co za cudo, no.
No wiesz, teraz jest taki czas, że jest mało, mało pożytku dla pszczół i pszczoły trzeba dokarmiać i leczyć.
coś od ciebie.
Ja akurat dokarmiam syropem, a co 4 dni daję im 1,5 litra syropu do 2 litrów.
Aha. Aha.
I one sobie to powinny przez 3 dni do 2 dni wypić, czyli 2-3 dni i spożytkować to.
Czyli to już jest.
Nie można tego dać za dużo, bo jak zalejemy ramki, matka nie będzie miała gdzie czerwić. A teraz akurat pszczoły będą czerwić, a królowa będzie czerwić brud, który zostanie już przez całą zimę. Także zależy nam na silnej rodzinie i dlatego je dokarmiam ostrożnie syropem, żeby nie było za dużo tego syropu.
Ale w tak pięknych ulach to na pewno te rodziny będą silne.
Zobacz, tu mamy na przykład ul do obserwacji.
Tutaj mamy, to jest ul do obserwacji, możemy popatrzeć. Super.
Możesz zobaczyć z przodu, teraz jest bardzo ciepło i one sobie wyszły na zewnątrz. Sobie tutaj właśnie leżą.
Aha. Oj, oj, oj.
Ale
Ostrożnie, okej, może mi się uda. Tak. Piękne ujęcie. A te ule są w ogóle przepiękne, przepiękne. Cała kolekcja, każdy inny. Pięknie pomalowane przez Monię, która zaraz tutaj do nas dojdzie. Zerkniemy może jeszcze tutaj. No, ten ul to jest jak pałac. Proszę obejrzeć. Proszę obejrzeć, one tam są. O, tam, tam, tam. Kasia oczywiście zagląda z ciekawości.
I mamy następne piękne konstrukcje. Każda z tych konstrukcji jest inna. Proszę.
Matka jest cały czas w dolnym, bo ona
A tak wygląda malownicza górka, na której Paweł posadził setki roślin miododajnych, budki wszelkiego rodzaju.
podbierzesz, ale
Jest to w wysokich górach i stanowi nie lada atrakcję turystyczną dla pobliskich miasteczek, grup ze szkół.
drutem, a tego szkoda jest, nie?
O, jest Monia, czyli
Jest bućki fajne.
Mnie wyciągła, ale...
malarka uli. Monia, halo Monia.
Dzień dobry.
Mrówki, wiesz co,
To
Byłyśmy w lasku z Puciusią, tak.
pszczelarze walczą z mrówkami.
tak.
Pućka
A my robimy
Ich nie jest za
złapała trop.
mały filmik dla grupy Pszczelarstwo i my.
dużo, to z nimi nie walczę, ponieważ one naturalnie również mają
Miło nam,
I to jest
soki
cieszymy
Monia, która tak
mrówkowe.
się.
pięknie te ule pomalowała wszystkie.
One, pszczoły sobie z nimi poradzą. Po drugie, wiesz, no, jak z nimi walczyć?
Dziękuję.
No, niektórzy stawiają ule na jakichś słupach z miseczkami oleju, żeby te mrówki się topiły.
Idziemy do Pawła na chwilkę. Jeszcze nam coś opowie.
Ale to jest takie trochę chore, nie? Bo niszczysz coś, inną strukturę, nie? Dopóki nie jest za dużo mrówek, to nie przeszkadza, jest to jakaś symbioza. Nam to nie przeszkadza. Także jest dobrze. To nie jest problem.
Jemy syropik. Mniam, mniam.
Niam, niam.
Tak.
Mniam, mniam syropik.
Okej.
Mniam, mniam.
Wieczorne jedzonko.
No to na razie na tyle krótkiego naszego przekazu.
Grüß Gott. Grüß Gott.
Tak.
Pozdrawiamy wszystkich czytelników naszej grupy, którą bardzo często odwiedza Paweł. Proszę jeszcze.
I wszystkich pszczelarzy oczywiście.
I wszystkich pszczelarzy.
Kochamy i pozdrawiamy.
O, fajnie. Dziękujemy.